Lukas Podolski po zwycięstwie trzy do jednego nad Piastem Gliwice. Ważne zwycięstwo dla początku tej drugiej rundy, ale też ważne zwycięstwo dla naszych kibiców. Czy dla ciebie, osoby związanej z tym klubem od dzieciństwa, to była jakaś dzisiaj dodatkowa motywacja?
E, o, nie za bardzo, bo te derby, co mamy, to jest, to jest z Ruchem, to jest te, te derby na Śląsku, a nie z Piastem. E, myślę, e, kibice albo my nie mamy takie podejście, że to jest takie wielkie derby. E, I też nasze kibice też, też to nie biorą. Myślę, że to od strony e, Piasta e, więcej, więcej jest i mieliśmy taką motywację, bo no, nie puścili, nie puścili nam tą pulę więcej biletów i nie puścili nam ten dzwonek od Leona i taką mieliśmy e, ekstra motywację. I ogólnie graliśmy fajny mecz e, od, od pierwszej do ostatniej minuty. Tam mieliśmy pięć dziesięć minut e, trochę, e, co nam nie wyszło, ale ogólnie e, no, te trzy jeden, e, fajny start, trzy punkty i uciekamy trochę od dołu.
Ty lubisz strzelać, nie? W tych ważnych meczach z Ruchem, jak już powiedziałeś, te najważniejsze derby, później jubileusz z Wartą, no i teraz z Piastem, no jednak to jest rywal z zamiedzy. Chyba się dobrze czujesz w tych takich meczach, gdzie ta atmosfera na trybunach jest gorętsza niż normalnie.
A, to jaki rywal? To, to każdy wie, że to Górnik to jest, to jest no, miasto, miasto nasze tu, Gliwice i, i e, czujemy się tu u siebie, atmosfera, e, te pięćset kibiców to była, to była fajna atmosfera, super, super kibice. E, I, i no jak mówiłem, mamy te trzy punkty i, i mamy teraz następny mecz, kolejny mecz. E, musimy złapać tą farm, formę e, dalej i, i no co mam powiedzieć, fajny start, e, fajnie blisko, jedziemy teraz do domu, nie mamy, nie mamy daleko. E, faj, fajny wygrany mecz dla Leona e, dzisiaj i, i no i jedziemy dalej. Nic, nie, nie trzeba nic o czym wymyślać e, i, i trzeba, trzeba dalej jechać.
Dla ciebie indywidualnie kolejny fajny moment do zapisania gdzieś tam może, który będziesz wspominał po karierze. Piękna bramka, huknąłeś z dystansu. Myślisz, że będziesz gdzieś tam do, kiedyś do tego sobie wracał?
Dlaczego?
Do tej bramki, że będziesz ją jakoś tam specjalnie wspominał?
E, no, no nie wiem, zawsze tam gdzieś na social media, zawsze te bramki gdzieś są puszczane i zawsze gdzieś warto oglądać. Zawsze tam widzę jakieś bramy, gdzie strzeliłem w Bayernie, Arsenalu albo w reprezentacji Niemiec. To zawsze fajnie wspomnieć, bo jak się już gra dwadzieścia lat piłkę, to zawsze, e, no jak, jak się zobaczy bramkę piętnaście lat temu, to zawsze fajnie zobaczyć. I to też na pewno tu też tak będzie, że jak zobaczę sobie tą bramę, że, że strzeliłem sobie fajne, fajną bramę e, i na pewno, na pewno ta bramka będzie gdzieś pokazana.